Mikołaj Lebedyński, nowy zawodnik P G E F K S Stal Mielec. Mikołaj, jak pierwsze wrażenia po pobycie w Mielcu?
Witam, jestem tutaj, przyjechałem wczoraj bardzo pozytywnie. Myślę, że miasto podobne jak w Głogowie, czuć, czuć na stadionie tutaj wokół klubu rodzinną atmosferę, także myślę, że będę czuł się tutaj bardzo dobrze.
Wracasz do Ekstraklasy, ta decyzja o przenosinach do Mielca była łatwa?
Yy, Myślę, że tak. Był, był szyb, szybka akcja, telefon od trenera, przedstawienie planów, jakie ma trener, wizji, wizji na zespół i, i poszło to wszystko bardzo sprawnie, że tak powiem.
Zaznaczmy, że z trenerem już też miałeś moż- możliwość spotkania się w Płocku.
Dokładnie, pracowaliśmy razem w Wiśle Płock, także znam trenera jako osobę, wiem, jak pracuje i jestem, dobrze zapatruję się na tą współpracę.
Krótki czas urlopów, ale już dzisiaj wracamy do treningów. Jaki jest twój cel na ten najbliższy sezon?
Yy, myślę, że spokojnie ze wszystkim, najważniejsze jest zdrowie, żeby ten okres przygotowawczy dobrze przepracować, yy, bez urazów i, i dobrze przygotować się do tego sezonu, a, a jak to wszystko będzie, to czas pokaże.
Czego możemy ci życzyć na tą najbliższą rundę?
Myślę, że przede wszystkim zdrowia, na tym się skupmy, dobre przygotowanie i, i, i wszystko, że tak powiem, wyjdzie w praniu.
Dzięki wielkie. Powodzenia.